Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na Q&A. Tak jest, rzadko to się pojawia na moim kanale. Ostatni raz był to specjal na 5000 widzów, z tego co pamiętam. Miało być to trochę wcześniej, no ale ważne, że jest. To zaczynamy od pierwszego pytania. Jakiej muzyki słuchasz? To jest pytanie, na które raczej się nie odpowiada, bo o gustach się nie dyskutuje. I mogę powiedzieć, że to jest bardzo skomplikowane pytanie, bo słucham muzyki różnej, bardzo różnej, ale tak, żeby to uogólnić jak najszybciej, to powiem Wam, że w tym momencie na telefonie mam taki zestaw podróżny. Zwykle jak jeżdżę sobie pociągiem, to zależnie od tego, czy pociąg jedzie sprawnie i się nie spóźnia, to słucham sobie zamiennie albo Coldplaya, albo gdy się spóźnia i potrzeba mi poprawy humoru, to słucham sobie Łony i Webbera. Powinniście to kojarzyć. I tak wygląda, że tak powiem, moja playlista na telefonie. To się nie zmienia od blisko roku, a nawet i trochę więcej. Było sporo tych zespołów, mógłbym zrobić o tym naprawdę dość długi odcinek, żeby przejść przez wszystko, od czego w życiu słuchałem. Ogólnie tego słucham, co mi wpadnie w ucho, że tak powiem, ale to tak chyba ma każdy. W telefonie mam jeszcze słuchowisko Wiedźmin, które polecam wszystkim, bardzo fajnie się tego słucha. Ale tak jak mówię, muzyka nie zajmuje w moim życiu jakiegoś niesamowitego miejsca, chociaż można by o niej trochę pogadać, ale to innym razem. Kiedy odcinki z kamerką? Otóż nieprędko. Z jednej prostej przyczyny moje filmy do nagrywania z kamerką się po prostu nie nadają. Tak, komentuję po fakcie, więc właściwie moja reakcja na żywo nie ma żadnego znaczenia. Co innego live'y, co innego live'y. Na live'ach jak najbardziej kamerka się pojawi. Kiedy? Nie mam pojęcia, ponieważ w tym momencie streamuję z PlayStation, a by dodać tam kamerę, musiałbym zakupić PlayStation Eye, której cena nijak się ma do jakości, a by streamować z peceta musiał mieć nowego peceta, także to tym bardziej odkłada te plany na daleką, daleką przyszłość. Czy masz jakąś inną pasję poza sportami? Ta liczba mnoga w tych sportach to dość niefortunna, ponieważ jeśli mam wymienić sporty, którymi się w tym momencie interesuję, to właściwie zostaje tylko koszykówka i boks, tak? Cała reszta mi, że tak powiem, ze sportu wisi. Interesowałem się wszystkimi sportami, chociaż tu trochę odbiegam od pytania. Jeszcze w podstawówce i gimnazjum wtedy kolarstwo zawodowe, nie ma problemu, siatkówka, koszykówka, skoki narciarskie jeszcze przed erą Małysza, tak, bo były takie czasy, gdzie w telewizji puszczali tylko 2-3 konkursy w roku, to też bardzo lubiłem sobie pooglądać. Wtedy to byłem fanem sportów wszelkich, każde mistrzostwa świata, oglądałem wszystkie mecze, mistrzostwa Europy, wszystkie mecze, wszystko co było tylko w telewizji, piłka nożna, od razu do telewizora oglądałem, nie było wtedy internetu, więc trzeba było sobie jakoś radzić, to tak, to mi już minęło, została mi tylko koszykówka i boks, a jeśli chodzi o inne pasje, to moją największą pasją jest oczywiście lotnictwo, połączone niejako z moim wyuczonym zawodem, jeszcze nie wykonywanym, ale do tego kiedyś na pewno dojdę i łącząc lotnictwo z inną taką malutką pasją, jeśli chodzi o historię II wojny światowej, to to można w bardzo fajny sposób połączyć, jeśli chodzi o to, co polscy piloci robili na polach bitew II wojny światowej. To są naprawdę niektóre fascynujące historie i mam nadzieję, kiedyś z niektórymi z nich się z wami podzielę w jakiejś serii, czy z War Thundera, czy z jakiejś lotniczej gierki, bo jest o czym opowiadać i może być to naprawdę moim zdaniem interesujące. Jedziemy dalej. Jak stoisz z językami obcymi, którymi i jak dobrze mówisz, jakich się uczysz? Ja wydaje mi się, że nawet po polsku nie mówię zbyt dobrze. Patrząc jeszcze na języki obce, to z tym jest jeszcze gorzej. Jeśli miałbym ocenić moją znajomość języka angielskiego, bo to jest jedyny, który jako tako rozumiem. Nie mam problemu z czytaniem, zrozumieniem tego, co czytam, z słuchaniem również. Jeśli miałbym coś wyartykułować, to zwykle trochę dukam. Ale jakbym zaczął go używać regularnie, myślę, że nie byłoby z tym wielkiego problemu. Jeśli chodzi o inne języki, typu niemiecki, francuski, to jestem absolutne zero, czyli pod tym względem jestem niepełnosprawny, bo podobno języki wypada znać. Dlaczego koszykówka? No bo to jest najlepszy sport na świecie. Macie jakieś wątpliwości? Planujesz w przyszłości odcinki z gier nie tylko sportowych, na przykład Call of Duty, Assassin's Creed i tak dalej. Myślałem kiedyś o utworzeniu drugiego kanału, na którym by były inne gierki, ale to już naprawdę jest melodia tak odległej przyszłości. Do tego myślę, że na live'ach będzie okazja pograć w zupełnie inne gry niż NBA czy FIFA. Tak, myślę, że odpowiedź na to pytanie jest krótka i treściwa. Tak. Wolisz NBA 2K15 czy FIFA 15? Serio? Oczywiście, że NBA. Najlepsza karta, jaką grałeś w NBA, licząc wszystkie edycje. Najlepszą kartą, jaką grałem, był chyba Allen Iverson z poprzedniej edycji NBA. Udało mi się go trafić w otwieraniu paczek i robił różnicę, także z niecierpliwością czekam na jego kartę, która już niedługo, mam nadzieję, się pojawi w mojej kolekcji w NBA 2K15 i zobaczymy, może ten Iverson diamentowy będzie lepszy, jeśli chodzi o NBA 2K15. Na razie najlepszą kartą, jaką grałem, był szafirowy Michael Jordan. Tu mamy podobne pytanie, jaka była najlepsza karta, jaką grałem w FIFA, licząc wszystkie edycje. Był to, uwaga, uwaga, zwykły złoty Lima. On każdy strzał zamieniał na bramkę, był po prostu fenomenalny. Dostał potem upgrade, jego zupgrade'owana karta już rzadka złota, nie grała tak dobrze i tak w kolejnych edycjach zawsze szukam tego idealnego Limy i stąd też moje zamiłowanie do Ligi Portugalskiej właśnie od tego zawodnika się wzięło i jak na razie nikt nie mógł mu dorównać, także tak to wygląda. Dlaczego nie grasz w NBA Live? To jest bardzo prosta odpowiedź na to pytanie, bo NBA Live to szajs.
Wolisz NBA 2K14 czy NBA 2K15? Oczywiście wolę NBA 2K15, jest naprawdę sporo ulepszona. Bywa irytująca, bywa denerwująca, ale gra mi się w nią o wiele, o wiele lepiej. Czy piłkarska reprezentacja Polski awansuje na Mistrzostwa Europy w 2016 roku? To trzeba zapytać naszych reprezentantów. Aczkolwiek ja wierzę, że tak. Ja wierzę, że tak, chociaż umówmy się, że nie rozumiem tego optymizmu, jaki teraz panuje wokół naszej kadry narodowej, bo o ile z Niemcami wygraliśmy zasłużenie, to jednak było to przypadkowe zwycięstwo i moim zdaniem na 10 takich spotkań wygralibyśmy to jedno, a przegralibyśmy 9 pozostałych, więc nie ma co za bardzo do tego wagi przykładać, tym bardziej, że zremisowaliśmy o wiele ważniejszy mecz ze Szkocją, przed nami jeszcze dwa mecze z Irlandią i wtedy tak naprawdę się rozstrzygnie, czy do tych Mistrzostw Europy awansujemy, także ja bym na razie w hura optymizm nie popadał, ale mam nadzieję, że chłopaki dadzą radę. Kolejne pytanie, czy oglądasz mecze Zawiszy Bydgoszcz? Otóż nie oglądam i myślę, że żaden szanujący się kibic Zawiszy w tym momencie tego cyrku nie ogląda, jaki się dzieje na Gdańskiej i nie chcę za bardzo wchodzić w ten temat, bo to nie jest zbyt przyjemne. Jedziemy dalej. Czy twoim zdaniem LeBron ma szansę stać się większą legendą niż Michael Jordan? Moim zdaniem nie ma szans z prostej przyczyny, ponieważ Michael Jordan nigdy finału nie przegrał LeBronowi, już to się zdarzyło kilka razy, także pod tym względem MJ go po prostu miażdży. Czy z obecnych rookie w NBA będzie ktoś na skalę Kobiego albo LeBrona? Krótka odpowiedź, wydaje mi się, że nie, na aż taką skalę nie, ale bardzo ciekawi zawodnicy mogą wyrosnąć zarówno z Wigginsa, z Jabariego Parkera, Dante Exum, ciągle wielka zagadka, on jest bardzo młody. Słyszałem opinię, że właśnie Dante Exum jest takim zawodnikiem, który jest najbliżej Kobiego od czasów właśnie jego przyjścia do ligi. Jestem ciekawy, zobaczymy. Może jakby tak się Dante Exum rozwinął jak Kobe, to by było coś naprawdę fajnego, ale na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że sufit tych panów jest o wiele niżej niż LeBrona i Kobiego. Jaki był najciekawszy mecz NBA, który oglądałeś? Oj, to jest dopiero pytanie. Tych meczów było mnóstwo. Tych meczów było naprawdę mnóstwo, ale postawiłbym na jakiś mecz playoffów. Być może mecz numer 6 finałów sprzed 2 lat, ale aż nie chcę o tym wspominać. Było też kilka niesamowitych spotkań w serii playoff. Pamiętam jeszcze Orlando z Cleveland Cavaliers, gdy jeszcze LeBron James grał wtedy w Cleveland i w tym roku Orlando awansowali do finałów. To była niesamowita seria. Dogrywki, rzuty Rasharda Lewisa, z tego co pamiętam, niesamowite. No tych meczów było naprawdę mnóstwo. Ciężko wymienić jakiś jeden konkretny, bo to taki sport, w którym właściwie w każdym tygodniu macie po kilka niesamowitych, nieprawdopodobnych spotkań. Czym imponują Ci San Antonio Spurs? Otóż praktycznie wszystkim. Przez tyle lat utrzymywać się na najwyższym poziomie w NBA to jest naprawdę sztuka, duża sztuka. Oni to robią i to tak właściwie bez wielkich zmian w składzie. To też jest coś wielkiego. Widać, że tam jest jakaś rodzina, że to już się wytworzyło coś tak niesamowitego. Brak indywidualności. Też mi się to bardzo podoba. Przecież to jest sport drużynowy. Koszykówka to jest sport drużynowy i to we wszystkich sportach drużynowych tak to powinno wyglądać. Bez gwiazd, bez jakiegoś niesamowitego blasku, chwały, tylko po prostu robimy to, co mamy robić, wygrywamy mecze, gramy o zwycięstwa i tyle. Czy myślisz, że Kobe się skończył? No, moim zdaniem najlepsze, co Kobe miał w karierze, ale łatwo to powiedzieć, to już było, to już po prostu było, czas go nadgryzł, a czas ma zęby nieliche, więc to prawdopodobnie już zakończenie jego kariery w średnim stylu, ale byli tacy, co kończyli o wiele, o wiele gorzej. Co miał wygrać w swojej karierze, to wygrał. I mimo tego, że nazywają go niesamowitym egoistą, moim zdaniem, to nawet przy tym, w sporcie drużynowym, co już dzisiaj podkreślałem, będąc egoistą, wygrywać mistrzostwa, to naprawdę trzeba być niesamowitym, niesamowitym zawodnikiem. Czy według Ciebie dobrą decyzją była zmiana klubu przez LeBrona? Moim zdaniem nie. I to nie ta druga zmiana Miami Heat na Cleveland, a mało tego ta pierwsza zmiana Cleveland na Miami. Tak, moim zdaniem gracze powinni grać przez całą karierę w jednym zespole i starać się doprowadzić ten zespół do jak najwyższych celów. To było piękne, to by było właśnie fajne. Tak, tacy franchise playerzy, którzy grają w jednym zespole przez całą karierę, byle tylko ten zespół był budowany pod nich, bo umówmy się, Kevin Garnett grając w Minnesocie przez całą karierę nic by nie osiągnął, pierścienia by nie wygrał, podobnie Kobe Bryant jakby nie został wytradowany z Charlotte do Lakersów, to też prawdopodobnie pierścienia na palcu nigdy by nie miał. Także jeśli są dobre warunki, jeśli da się grać tym zespołem, sięgać po najwyższe cele, może nie, ale po regularny awans do playoffów, to moim zdaniem nie powinni oni zmieniać klubów i grać po prostu w tych klubach, które ich wybrały w drafcie. Ale to jest tylko moja opinia z perspektywy gościa, który nigdy w NBA nie grał, nigdy w NBA nie zagra i nie będzie miał tych problemów, co ci zawodnicy, także nie potępiam nikogo, kto zmienia kluby, nie potępiam nikogo, kto tych klubów nie zmienia. Moim zdaniem najfajniejsza historia na film jest wtedy, gdy gość gra całe życie w jednym zespole i potem w iście hollywoodzkim stylu w ostatnim odcinku, już na ostatnie akordy, w ostatnim roku gry zdobywa to upragnione mistrzostwo, o które walczy przez 20 parę lat i wszyscy się cieszą i film zdobywa Oscary, jest po prostu niesamowicie. Także tak bym to widział i to by było ostatnie pytanie w tym Q&A. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapę w górę i piszcie pytania pod filmem, a na pewno Q&A kiedyś kolejne się pojawi. I tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!